Siemaneczko! Cześć, z tej strony Jaro. Witajcie na moim kanale w poniedziałek, piętnastego września. Łapię ostatnie, ostatnie promienie słońca tego lata. Mamy jeszcze tydzień lata, także korzystamy, korzystamy. Słuchajcie, dzisiaj w vlogu chciałbym poruszyć temat, dlaczego niektóre osoby już przed pięćdziesiątką czują się fatalnie. Mają stany zapalne, generalnie czują się, jakby się rozpadały już na kawałki, a dopiero mają trzydzieści, czterdzieści, jeszcze nieukończone pięćdziesiąt lat. Słuchajcie, to nie jest genetyka, nie starzejesz się jeszcze, prawdopodobnie jest to twoja chu zła dieta. Tak powiedzmy to sobie otwarcie. Słuchajcie, do lekarzy w tym wieku nie przychodzą osoby, które mają rozwalone stawy od ciężkich treningów. Tam przychodzą osoby, które prowadzą siedzący tryb życia, cały dzień przesiadują, nie ruszają się w ogóle, podnoszą sobie insulinę osiem razy dziennie nawet, bo tyle posiłków dziennie zjadają. Jedzący oleje roślinne, przez cały dzień spożywając jakieś słodkie przekąski. Właśnie takie osoby trafiają do lekarzy, nie sportowcy. No więc tak, glikacja, która niszczy kolagen, insulinooporność, która niszczy praktycznie każdą komórkę w naszym organizmie, ogólnoustrojowy stan zapalny, który wyniszcza cały organizm, to właśnie powoduje to uczucie starzenia się już w tak młodym wieku. Już przed wiekiem, kiedy faktycznie można by było zacząć na to narzekać, czyli w wieku seniorskim, już takie rzeczy po prostu zachodzą. Nie jesteś jeszcze seniorem, nie jesteś jeszcze stary. Po prostu sabotujesz swój metabolizm. Przechodząc na żywienie karniwora, ucinasz całkowicie źródło tego. Nie chodzisz po tabletki, żeby usuwać objawy, bo tylko to lekarz jest w stanie ci zaproponować, ale po prostu ucinasz źródło tych problemów. Dzięki diecie karniwora po prostu przestajesz, jak już wspomniałem, sabotować swój metabolizm. Zaczyna to wszystko fajnie działać na twoją korzyść. Jesteś jeszcze młody, jesteś jeszcze przed pięćdziesiątką, jesteś jeszcze przed sześćdziesiątką, nie jesteś jeszcze seniorem.
Przechodząc na karniwora, ludzie usuwają swoje choroby neurologiczne, depresje, autoimmunologiczne, problemy jelitowe, przeróżne problemy z trawieniem. Po prostu przywracają swój organizm do tego punktu, gdzie powinien on być. Ja tutaj mówię, że nie jesteś jeszcze stary przed pięćdziesiątką, słuchajcie, ale ludzie naprawdę starzy nie powinni nawet tak się czuć. Jeśli przed pięćdziesiątką czujesz się źle, jak będziesz się czuć dochodząc do stu dwudziestki, wtedy kiedy jest nasz genetyczny limit długości życia? No nie można tak żyć. Trzeba się odżywiać zdrowo. Trzeba być na żywieniu odzwierzęcym. To wszystko możesz cofnąć bez tabletek, będąc po prostu na żywieniu karniwora. Ale na koniec, słuchajcie, chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzu, ile wy macie lat i na ile się czujecie. Fajną bazę byśmy taką stworzyli. Słuchajcie, ja mam czterdzieści pięć lat, w grudniu kończę czterdzieści sześć lat. Z ręką na sercu ja się czuję na kilkanaście lat, jakbym po prostu dorósł <laughs> całkiem niedawno. Gdyby mnie mój trochę zwichrowany kręgosłup, mógłbym powiedzieć, że jestem noworodkiem. Powiedzmy, że mam czterdzieści sześć, czuję się na osiemnaście dwadzieścia, a wy piszcie w komentarzu. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Do zobaczyska.